Dziewczynka z tamtych ulic. Na bruku leżał kapeć lalki, a obok cień po starej bramie. Miasto płonęło jak zeszyty, które zostawił ktoś nieznany. Dziewczynka szła wśród gruzu cicho. Miała opaskę białą z czerwienią. Nie miała już sukienki w kwiatki, tylko tornister pełen pragnień. Gdzie mama? Myślała, gdzie tata też? Na rogu ktoś podał jej kromkę i wiersz. A wiersz był o domu, o słońcu, o śmiechu, choć świat się rozsypał w huku i w grzechu. Lecz ona wierzyła, bo tak ją uczono, że nawet gdy płonie jej szkoła i dom, to serce Warszawy nie spłonie, nie zgaśnie i w końcu powróci spokojnie jaśniejsze.